Przyszedł czas, żeby po tych całych przygotowaniach, researchu i analizowaniu przejść do opracowania właściwej strategii marketingowej. Dzisiaj zaczniemy pracować nad poszczególnymi jej elementami, których zrozumienie i wypracowanie jest kluczowe dla skutecznego prowadzenia działań marketingowych. Bez znajomości takich elementów jak oferta, grupa docelowa klientów, ich bóle, potrzeby, unikalna propozycja wartości i jeszcze sporo innych elementów, będzie bardzo trudno konkurować z markami, które używają tych elementów w sposób świadomy. Być może myślisz, chwila, ale ja przecież to wszystko wiem. No to w takim razie sprawdź, czy na pewno. Bo współpracując z wieloma przedsiębiorcami, marketerami, często okazuje się, że znajomość tych elementów albo jest zbyt powierzchowna i banalna, albo wręcz obarczona błędem. Konsekwencją tego niestety jest brak efektów. Żeby podjąć jakiekolwiek działania marketingowe, czy to jest uruchomienie kampanii sprzedażowej, leadowej, prowadzenie mediów społecznościowych, czy zaprojektowanie strony internetowej, podstawą jest strategia i jej elementy, o których właśnie dzisiaj zaczniemy mówić. Klienci często na początku są niecierpliwi, chcieliby od razu przejść do działania i mieć efekty. Niestety tak to nie działa. Poniżej pewnego poziomu jakościowego działania wszystkie wydane pieniądze idą w błoto, bo rynek jest po prostu zbyt konkurencyjny i nasycony w prawie każdej branży, żeby byle jakość miała rację bytu, a przynajmniej żeby mogła wysunąć się na prowadzenie. Krótko mówiąc, bez strategii nie ma sensu rozpoczynać działania. Jeszcze tylko mała uwaga techniczna i zaczynamy. Jeśli trafiłeś lub trafiłaś bezpośrednio na to wideo, to wiedz, że jest ono częścią cyklu składającego się z kilku filmów, więc zachęcam do pracy nad tą strategią właśnie we właściwej kolejności. Link do całej serii znajdziesz w opisie. Przejdźmy do konkretów. Zacznijmy od elementu strategii biznesowej, o którym wspominałem na samym początku, w pierwszej części tej serii. Mowa o tak zwanym DNA marki, czyli o misji, wizji i wartościach marki. Uważam, że właśnie te elementy są na tyle fundamentalne i wpływają na tyle mocno na strategię marketingową, że warto je mieć zdefiniowane na samym początku. Od razu nadmienię, że pojęcia te są bardzo płynne i różnie definiowane przez różne źródła. Żeby to dobrze zrozumieć, jakiś czas temu, pewnie kilka lat temu, zrobiłem research i przeczytałem mnóstwo materiałów, żebyście Wy teraz nie musieli tego robić. Między innymi świetnym źródłem okazał się magazyn Harvard Business Review, który często polecam i do którego często wracam. To świetne źródło wiedzy biznesowej. Słynna misja, wizja i wartości. Większość z nas o tym słyszała, ale dużo osób traktuje te elementy jako teorię bez zastosowania w praktyce. W rzeczywistości jednak misja, wizja i wartości mają bardzo praktyczne zastosowanie.
Misja jest to stwierdzenie, które powinno jednoznacznie określać, jaki jest główny obszar działalności i jaką wartość firma wnosi na rynek. Misja powinna inspirować, wyznaczać kierunek. Na przykład misją firmy Tesla jest przyspieszyć przystosowanie świata do używania zrównoważonej energii. Można potraktować misję jako taki nadrzędny wyznacznik do wszystkich działań prowadzonych w firmie. Wszystko, co firma i jej pracownicy robią, powinno być spójne z misją. Wizja natomiast jest to długoterminowy, duży cel, bynajmniej ja tak to rozumiem. Również taki cel jest wyznacznikiem kierunku działania firmy, jest takim jakby drogowskazem, ale w bardziej praktycznej formie, no bo określa cel, czyli co chcemy konkretnie osiągnąć. Wizja, czyli ten cel powinien być na tyle duży, żeby motywować ludzi w przedsiębiorstwie, otoczeniu biznesowym. Posłużmy się tutaj przykładem również Tesli, której wizja to stworzyć najbardziej fascynującą firmę motoryzacyjną XXI wieku, napędzając przejście świata na pojazdy elektryczne. Jak widać, wizja jest dużo bardziej konkretna niż misja, ale jest z nią zgodna. Za każdym razem, gdy nie jesteśmy pewni, czy zaangażować się w jakieś działanie, czy nie, możemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to działanie, które chciałbym teraz podjąć, czy ono jest zgodne z misją, wizją itd. Takie podejście pozwala osiągnąć wysoką wydajność i skupienie na celu bez rozpraszania. Wartości natomiast określają kulturę organizacyjną firmy. Można powiedzieć, że jest to zestaw zasad, którymi kierują się ludzie w firmie. Główne wartości firmy Tesla, jak już jesteśmy przy tym przykładzie, to robić najlepiej, podejmować ryzyko, szacunek, ciągła nauka i świadomość środowiska. Wartości w praktyce pozwalają przyciągać do firmy odpowiednich ludzi, zarówno pracowników, klientów, jak i partnerów. Wszystkie te elementy, czyli misja, wizja i wartości marki, powinny być ze sobą spójne oraz powinny być nadrzędnym wyznacznikiem do wszelkich działań firmy. Dlatego mówię o tym w przypadku strategii marketingowej, no bo tutaj też będziemy mówić o jakichś działaniach. Działając szczerze w sposób spójny z misją, wizją i wartościami, osiągamy autentyczność i tak jesteśmy postrzegani również z zewnątrz, co jest w marketingu niezwykle istotne. W przypadku nieszczerości, sztuczności, jeśli ta misja, wizja, wartości są wymyślone, nazwijmy to sztuka dla sztuki, konsumenci szybko to zauważą i wezmą to jako oznakę nieszczerości. Kolejny element. Produkt, oferta. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać element oczywisty, ale to warto sobie jasno określić, jakie produkty lub usługi oferuje marka, czyli co będziemy promować w ramach naszych działań marketingowych. Określamy to w następujący sposób. Jakie konkretnie produkty lub usługi oferuje marka? Jeśli są one w jakiś sposób podzielone na grupy czy kategorie, to również zapisujemy ten podział. Oraz które produkty lub usługi są dla nas kluczowe, czyli na sprzedaży których zależy nam najbardziej i dlaczego. Efektem tego działania powinna być lista elementów oferty pogrupowana na główne kategorie z zaznaczeniem tych kluczowych, czyli tych kluczowych produktów, usług, na których nam najbardziej zależy.
Jako przykład posłużę się siłownią, w której występują następująca przykładowa grupa produktów i usług. Są to karnety na siłownię, abonamenty na treningi personalne, odżywki i akcesoria jako dodatkowe źródło zarobku i układanie planów treningowych i żywieniowych jako też taka dodatkowa usługa stanowiąca dodatkowe źródło zarobku. I zauważcie, że sprzedaż karnetów i abonamentów są usługami kluczowymi, ponieważ generują stały, przewidywalny przychód. Natomiast warto zwrócić uwagę, że są to usługi skierowane do różnych grup klientów. Podkreślę jeszcze raz, sprzedaż karnetów i abonamentów, a treningi personalne. I teraz jasne zrozumienie oferty, w momencie, kiedy sobie to wypiszemy, właśnie wtedy pozwoli nam to w jasny sposób, taki klarowny, zobaczyć, jak to wygląda faktycznie. Pozwoli nam to na lepsze skupienie na priorytetach, a także na lepsze określenie grup docelowych klientów i jeszcze parę innych korzyści, co na pewno zauważycie na końcu tego filmu, jak przejdziemy przez kolejne elementy. No i właśnie tutaj dochodzimy teraz do kolejnego elementu, czyli jest to element klienci i ich segmentacja. Dobre zrozumienie swoich klientów jest absolutnie kluczowe dla sukcesu działań marketingowych. Powtórzę to jeszcze raz, bo to jest chyba najważniejsza w ogóle zasada marketingowa. Dobre zrozumienie swoich klientów jest kluczowe dla sukcesu działań marketingowych. Zanim przejdziemy do klientów, spójrzmy na chwilę na marketing z innej strony. Co właściwie chcemy osiągnąć? Chcemy pozyskać klientów, którzy kupią od nas nasz produkt lub usługę, która rozwiąże ich problem, dając tym samym wartość, na której oni się skupiają, nasi klienci, a nie na naszym produkcie lub usłudze. Czyli jeszcze raz, mamy klientów, których musimy rozumieć. Musimy rozumieć problem lub potrzebę, jaką mają nasi klienci. Musimy mieć produkt, który rozwiązuje ten problem lub zaspokaja potrzebę. I tutaj taki mały spoiler. Skupiamy się na tym problemie lub potrzebie, a dopiero w następnej kolejności na korzyściach, które nasz produkt lub usługa daje naszym klientom, rozwiązując jednocześnie problem lub zaspokajając potrzebę. Oraz mamy wartość, jaką widzą nasi klienci w naszym produkcie lub usłudze, która znowu rozwiązuje ich problem lub zaspokaja potrzebę. Teraz możemy przejść do określenia naszych grup klientów. Można spotkać się z takimi określeniami zamiennymi, trochę branżowymi, jak target, grupa docelowa. Czasami klienci stanowią jednorodną grupę, a czasami kilka segmentów, dzielą się jakby na kilka segmentów. Warto tutaj spojrzeć na listę produktów i usług omawiane przed chwilą. Powinno to pomóc określić segmenty klientów. Kierujemy się tym, aby w ramach jednego segmentu, czyli grupy klientów, była jednorodność, czyli żeby ci klienci w ramach jednej grupy byli do siebie podobni w jakichś aspektach, a jednocześnie segmenty między sobą powinny się w jakiś znaczący sposób różnić.
W naszym przykładzie siłowni, bo znów się nim będę posiłkował, można podzielić klientów ze względu na rodzaj usług, z której korzystają. Klienci kupujący karnety na siłownię, ćwiczący samodzielnie, mogą, ale nie muszą, mieć mniej zasobny portfel. Natomiast klienci korzystający z usług trenera personalnego zazwyczaj będą bardziej zamożni. Nie chodzi o to teraz, żeby wszyscy klienci ćwiczący samodzielnie, że są mniej zamożni, a wszyscy ćwiczący z pomocą trenera personalnego są bardziej zamożni. Tylko chodzi o typowych reprezentantów tych dwóch grup. Narzędziem służącym do określenia przykładowych klientów jest persona. To też jest takie słówko branżowe, marketingowe, ale warto się z nim zapoznać. W ramach każdego segmentu możemy określić sobie jedną lub więcej person i to należy teraz zrobić. Persona jest to wymyślony, przykładowy klient. Podchodzimy do tego w sposób bardzo konkretny. Można nadać takiej personie imię, określić dokładniej parametry. Ja tu może nie będę tak bardzo, bardzo głęboko wchodził w jakąś teorię, nie będę wymyślał koła na nowo. Gdyby ktoś chciał zagłębić się w temat, to odsyłam do artykułu Pawła Tkaczyka, link w opisie. Natomiast ogólne parametry, które wystarczą na nasze potrzeby, to demografia, czyli wiek, płeć i tak dalej, praca, czym się ta osoba zajmuje, rytuały, jak wygląda jego lub jej typowy dzień, ból, jakie problemy możesz pomóc mu rozwiązać, wartość, co ceni i jakie ma ambicje, strach, czego się obawia. Można rozbudować taką personę o dowolne inne, istotne z Waszego punktu widzenia informacje. I teraz taki przykład, który ja opracowałem. Przykładowa persona, to będzie pod kątem też tej siłowni. Anna, 33 lata, jest matką dwójki dzieci w wieku 5 i 8 lat. Pracuje na cały etat w firmie produkcyjnej jako specjalista do spraw marketingu. Mieszka wraz z mężem i dziećmi w Toruniu. Wspólnie z mężem codziennie rano odwożą dzieci do szkoły i przedszkola, a po południu w niektóre dni na zajęcia dodatkowe. Anna kiedyś trenowała amatorsko lekkoatletykę i sport był ważną częścią jej życia, natomiast po urodzeniu dzieci musiała z tego na jakiś czas zrezygnować z braku czasu i energii. Teraz chciałaby wrócić do regularnej aktywności, poprawić nieco swoją kondycję, sylwetkę, zdrowie. Brakuje jej czasu, nie wie, jak się za to zabrać, zastanawia się nad zajęciami na siłowni lub treningiem z trenerem personalnym. Nie chce poświęcać czasu na poszerzanie swojej wiedzy w tematyce trenowania, woli za to dodatkowo zapłacić, ale ktoś inny się tym zajmie, ktoś się na tym lepiej zna, w sensie częścią merytoryczną trenowania i odżywiania, natomiast zaoszczędzony czas woli poświęcić na odpoczynek z rodziną, która jest dla niej ważniejsza. Boi się jednak, że nie weźmie się za siebie, wtedy pogorszy się jej stan zdrowia, nie będzie miała siły zajmować się dziećmi, rodziną. Boi się również dalszego pogarszania jakby się swojej formy, swojej sylwetki. I teraz, jak myślicie, czy tak opracowane persony pozwolą na lepsze zrozumienie Waszych klientów, pozwolą na lepszą komunikację z nimi, a także lepsze dopasowanie oferty? Czy to może przełożyć się na skuteczniejszą sprzedaż?
Zostawiam to pytanie otwarte. Na pewno należy opracować przynajmniej po jednej personie dla każdego segmentu klientów, ale najlepiej jest opracować ich więcej dla różnych typów klientów, czyli w ramach jednego segmentu kilka przykładów. Ok, teraz następny element, problem, potrzeba. Pamiętajcie, że konsumentów nie obchodzi Wasza firma czy oferta. Ich obchodzą tylko i wyłącznie ich sprawy. W dodatku tylko te, które są w danym momencie dla nich najważniejsze. Proponując klientom swoje produkty i usługi, musimy skupić się właśnie na tych sprawach, a konkretnie na dwóch ich rodzajach. Na potrzebach i na problemach, inaczej bólach. Potrzeby oznaczają, że w życiu naszych klientów brakuje czegoś pozytywnego, co możemy dostarczyć, a problemy oznaczają istnienie czegoś negatywnego, co możemy wyeliminować. Musimy rozumieć te potrzeby i bóle, o czym wcześniej już mówiłem, i odnosić się do nich cały czas w komunikacji marketingowej. A na koniec musimy wykazać, że nasze produkty lub usługi zaspokajają potrzebę lub rozwiązują problemy naszych klientów. Już na etapie pracy nad określaniem grup docelowych klientów pojawiły się konkretne przykłady potrzeb i problemów. Pamiętacie personę Annę? Jeśli macie możliwość rozmawiać z istniejącymi klientami, zróbcie to. Będzie to najlepsze źródło informacji. Natomiast gdy nie ma takiej możliwości, to warto zastanowić się i przyjąć jakieś założenia wstępne, które następnie będziemy korygować. Obserwujcie reakcje klientów czy użytkowników na różnych portalach i po prostu na różne komunikaty i wprowadzajcie zmiany. Bo trzeba pamiętać, że praca nad strategią jest pracą ciągłą. Kolejny element, już ostatni dzisiaj, jest to z mojej perspektywy fundament, unikalna propozycja wartości. Można spotkać się z takim skrótem UVP, z angielskiego Unique Value Proposition, czyli rozwiązywanie problemów i zaspokajanie potrzeb jest warunkiem koniecznym do sukcesu marketingu, ale może nie wystarczyć. W dzisiejszych konkurencyjnych czasach trzeba się wyróżnić jeszcze na tle konkurencji. I teraz pytanie, jaka jest unikalna wartość, jaką Twoja firma daje klientom? Czy to wiesz? Unikalna propozycja wartości, tak jak już mówiłem, według mnie jest to totalny fundament marketingu i sprzedaży w każdej firmie. Rozłóżmy sobie teraz to na czynniki pierwsze. Wartość, unikalna wartość, unikalna propozycja wartości, wartość. Wartość oznacza coś cennego dla odbiorcy. Na tyle cennego, że chce za to zapłacić określoną cenę. Wiąże się to na pewno z bólami i potrzebami. I aby poprawnie ustalić wartość naszej oferty, musimy najpierw dobrze zrozumieć naszych klientów, o czym mówiliśmy też wcześniej. Dzisiaj jest wszystko jakby ze sobą mocno powiązane, te elementy. I tutaj częstym błędem jest odmienne postrzeganie wartości naszej oferty przez ludzi wewnątrz firmy względem tego, jak postrzegają wartość klienci. Zdarza się również pomylić na przykład cechę z wartością. To są takie typowe błędy. Na przykład dla osób zainteresowanych zakupem domu wartością nie jest fakt, że ich osiedle będzie na przykład ogrodzone, tylko jest to dla nich cecha, a wartością jest poczucie bezpieczeństwa na przykład dla siebie i swojej rodziny.
Pomocne będą odpowiedzi na pytania, co konsument tak naprawdę zyska, korzystając z naszej oferty. W jaki sposób wpłynie to na jego życie, w jaki sposób to będzie dla niego istotne, też w kontekście tych bólów i potrzeb. I drugim elementem w tej całej frazie jest unikalność, czyli jaką wartość w życie odbiorców wnosi nasza oferta, jakiej nie daje nikt inny z konkurencji. Spotkać można się ze stwierdzeniem, że przecież wszyscy z danej branży robią to samo. Dobra wiadomość jest taka, że mało firm dobrze rozumie prawdziwe potrzeby swoich klientów. Tu już jesteś na wygranej pozycji oglądając ten film. I na tym polu zazwyczaj jest jeszcze dużo do zrobienia. Można więc wykreować wiele unikalnej wartości w swojej ofercie. Na przykład wielu klientów chętnie zapłaci więcej za usługi firmy, która zawsze odbiera telefony oraz realizuje projekty na czas. Są to elementy pozornie niezwiązane z samą usługą, ale jak się nad tym zastanowimy i jak właśnie dobrze zrozumiemy naszych klientów, to się może okazać, że to są elementy, za które wielu chętnie zapłaci więcej. To jest tylko przykład. Pamiętaj, liczy się postrzeganie klienta, więc nawet jeśli wszyscy robią to samo, to pytanie, jak widzi to klient. Wystarczy, że klient będzie myślał, że określona wartość Twojej oferty jest unikalna i jesteś do przodu. Znacie takie pojęcie jak zjawisko klątwy wiedzy? Polega ono na tym, że wydaje nam się, że to, co wiemy, jest oczywiste dla wszystkich, no ale nie jest. Podsumujmy dzisiejszą część. Po przepracowaniu mojego materiału powinieneś znać DNA swojej marki, czyli misję, wizję i wartości, mieć uporządkowaną ofertę produktów lub usług, znać swoich klientów, wiedzieć, jakie mają problemy i potrzeby, a także wyłonić swoją unikalną propozycję wartości. Nie znam statystyk, ale z moich obserwacji taką wiedzę na temat swojej marki ma naprawdę bardzo mało przedsiębiorców. Umiejętne zastosowanie w praktyce tej wiedzy daje ogromną przewagę konkurencyjną. Jeżeli masz problemy z którymkolwiek z tych elementów, śmiało pisz w komentarzu albo wiadomości prywatnej, chętnie pomogę. Jeżeli uważasz, że ten film wniósł wartość w Twoje życie, dowiedziałeś się czegoś nowego, dowiedziałeś, dowiedziałaś, kliknij łapkę w górę, będę naprawdę za to wdzięczny, albo napisz w komentarzu, wszystko to mi fajnie pomoże. Dzięki za uwagę i do następnego.